Siódme zadanie z pierwszego arkusza zadań info, pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, poziom rozszerzony. I tak jak wcześniej przy poprzednich zadaniach wspominałem, tutaj jest link, adres tego, tej strony z tym arkuszem na portalu Zadania Info. W komentarzu jest link do tego arkusza bezpośredni. W komentarzu też są linki do pozostałych zadań z tego arkusza. Robię po jednym zadaniu na każdy film. No i też jeszcze linki do jakichś podobnych zadań, czy, czy do e, innych zadań z tego tematu, który jest w zadaniu siódmym, czyli ciągi. Dane są cztery liczby. Trzy pierwsze tworzą ciąg arytmetyczny o sumie równej minus dwanaście, trzy ostatnie ciąg geometryczny o sumie siedem, minus siedem. Wyznacz te liczby. W zależności od tego, jak będę oznaczał niewiadome w tym zadaniu, mogę otrzymać różną liczbę równań do rozwiązania. Na przykład, jeżeli wykorzystam informację, że trzy pierwsze liczby tworzą ciąg arytmetyczny, czyli oznaczę je A, A plus R i A plus dwa R, no to już będę miał wtedy informację o ciągu arytmetycznym wykorzystaną e, przy oznaczaniu niewiadomych i będę miał jedno równanie mniej. E, najprostsze do ułożenia chyba układ równań to jeżeli potraktuję te e, trzy liczby jako niewiadome, czyli A, B, C to są liczby tworzące ciąg arytmetyczny, tworzą ciąg arytmetyczny i po prostu nie będę tutaj oznaczał A, A plus R, A plus dwa, dwa R, tylko będę każdą z tych liter traktował jako A, B, C, przez co e, mam trzy, właściwie cztery niewiadome, bo jeszcze te, te, jest czwarta liczba w tym ciągu. Będę mógł, miał układ czterech równań z czterema niewiadomymi, ale chyba nie trudny do rozwiązania. Jeżeli ten układ będzie trudny, to wtedy się wycofam i będę oznaczał te niewiadome w inny sposób. Czyli tak, trzy pierwsze liczby tworzą ciąg arytmetyczny, czyli równanie jest tak, środkowa z tych liczb to jest średnia arytmetyczna dwóch skrajnych o sumie równej minus dwanaście, czyli A plus B plus C jest równe minus dwanaście. Trzy ostatnie tworzą ciąg geometryczny, czyli B, C i D tworzą ciąg geometryczny. No to z własności ciągu geometrycznego środkowa z tych liczb do kwadratu jest równa iloczynowi skrajnych. E, czyli mm, inaczej jest to C równa się pierwiastek z B D, czyli średnia geometryczna W tablicach, jakby ktoś szukał, to nie będzie to zapisane b, a plus c przez dwa, tylko a n równa się a n minus jeden plus a n plus jeden przez dwa, a tutaj będzie a n do kwadratu równa się a n minus jeden razy a n plus jeden, czyli no po prostu trzy kolejne dowolne wyrażenia, ale nie zapisane za pomocą a plus b, tylko z numerami, z indeksami n, n, n minus jeden, n i n plus jeden. No i czwarta informacja jest tak, że te trzy ostatnie liczby tworzą ciąg geometryczny o sumie minus siedem. Czyli b plus c plus d równe minus siedem. No, wygląda ten układ dosyć groźnie, bo to jest układ e, e, czterech, e, równy jest czterema niewiadomymi, ale dużo rzeczy będzie się tutaj w miarę szybko upraszczać, bo, bo no, na przykład jeżeli w pierwszym równaniu wyznaczę, pomnożę obustronnie razy dwa, no to mam dwa b równa się a plus c. No i w tym drugim równaniu zamiast a plus c podstawię dwa b, czyli dwa b plus b jest równe minus dwanaście, czyli już od razu będę liczył, nie będę z tego robił układu równań, tylko b wyznaczam, to jest trzy b równe minus dwanaście i jak podzielę przez trzy, to b jest równe minus cztery i już mam pierwszą literę wyliczoną. No i tak, korzystałem z y, tych dwóch równań, czyli z tych dwóch równań po wyznaczeniu b zostaje mi tylko jedno. Jakbym podstawił b tu i tu, to dostanę tożsamość, czyli z tych dwóch mogę tylko jedno wybrać. Będę podstawiał b, już będę miał układ trzech równań z trzema niewiadomymi, czyli mam tak, do drugiego równania a minus cztery plus c jest równe minus dwanaście, do trzeciego c kwadrat jest równy minus cztery d i minus cztery plus c plus d jest równe minus siedem. No mam układ trzech równań z trzema niewiadomymi, ale tak naprawdę drugie i trzecie równanie y, są tylko niewiadome c i d, więc tego y, drugiego i trzeciego, z tych dwóch tutaj zrobię sobie układ równań, wyliczę y, jedną z liter, no powiedzmy, co ja mogę tutaj wyliczyć, z pierwszego, z drugiego wyznaczę d, czyli d jest równe minus trzy minus c i to podstawię do tego pierwszego, czyli c kwadrat równa się minus cztery razy minus trzy minus c, czyli c kwadrat równa się dwanaście plus cztery c, czyli c kwadrat minus cztery c minus dwanaście równa się zero. Kwadratowe równanie, czyli delta równa się szesnaście plus czterdzieści osiem, czyli sześćdziesiąt cztery, pierwiastek z delty jest osiem, czyli c. No i teraz, żeby nie pisać C jeden, C dwa, bo to są ciągi, Czyli C jeden, C dwa, nie pierwsze, drugie rozwiązanie, tylko mogłoby oznaczać pierwszy, drugi wyraz ciągu. Oznaczę sobie C prim, minus B plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli sześć. I drugie rozwiązanie minus B minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus dwa. sześć i minus dwa. Dane są cztery liczby, trzy pierwsze, nic tu nie ma, że mają być dodatnie albo rosnące, więc obydwie liczby pasują. No to teraz wracam do D, czyli D równa się minus trzy minus C. D pierwsze, podstawiam C pierwsze, czyli minus trzy minus sześć, czyli D jest minus dziewięć. I drugie D, minus trzy minus minus dwa, czyli plus dwa, czyli drugie D to jest minus jeden, minus dziewięć minus jeden, no i zostaje mi do wyliczenia A. A jest tutaj, czyli A jest równe minus dwanaście plus cztery minus C, czyli A jest równe minus osiem minus C. Czyli pierwsze A to jest minus osiem, pierwsze C, czyli minus sześć, czyli minus czternaście i drugie A to jest minus osiem plus dwa, czyli minus sześć. No to odpowiedź do tego zadania A jest równe i teraz pierwsze rozwiązania wybieram, czyli minus czternaście, B jest równe, B było dla obydwu ciągów takie samo, C jest sześć i D jest minus dziewięć lub A jest równe, czyli drugie A jest minus sześć, B jest równe minus cztery, C jest równe minus dwa i D jest równe, drugie D jest równe minus jeden. Teraz tak, sprawdzę sobie, czy rzeczywiście pasuje. Pierwsze trzy litery minus cztery, minus czternaście, minus cztery i sześć. Różnica jest dziesięć, czyli jest arytmetyczny. Jak dodam te trzy wyrazy, to mam minus osiemnaście plus sześć, czyli minus dwanaście, pasuje. B C D, czyli minus cztery, sześć i minus dziewięć tworzą ciąg geometryczny, iloraz jest minus trzy drugie i suma jest minus trzynaście plus sześć, czyli minus siedem. Pasuje. W drugim przypadku minus sześć, minus cztery, minus dwa, czyli suma, czyli różnica tego ciągu jest minus dwa. Jak dodam te trzy wyrazy, jest minus dwanaście, pasuje. I B C D minus cztery, minus dwa, minus jeden, czyli iloraz jest jedna druga. I jak dodam te trzy wyrazy, jest minus siedem. Pasuje.
Wydaje mi się, że to jest dobry sposób. No, tak jak wcześniej tutaj wspominałem, można próbować podstawiać na przykład yy, zamiast yy, pierwszego równania, że b jest równe a plus c przez, przez dwa, wykorzystać tą informację do utworzenia wyrazów, czyli a, a plus r i a plus dwa r. Mam jedno równanie mniej, jedną niewiadomą mniej. Kwestia tylko już samych obliczeń.